Siemanko, siemanko, dzisiaj o dziewiętnastej w piątek do paczek trafi drużyna numer trzy FUTTIES. Tak więc ekipa z Cristiano Ronaldo, z Frimpongiem ucieka z paczek, jak również wszystkie inne karty, które były z powtórek poprzednich, poprzednich promocji, również zmienią się na nowe karty. Tak więc przede wszystkim dzisiaj skupimy się na kartach właśnie FUTTIES, które już w przeciekach wiemy, jakie dzisiaj wyjdą. Za chwileczkę sobie je omówimy, ale również też ważna uwaga dla osób, które na przykład interesują się inwestycją w tocy i kupili te tocy na przykład środę, czwartek, tak jak zazwyczaj tanieją, no to teraz w tej nowej drużynce ma być tych toców naprawdę dużo, także moim zdaniem warto jednak będzie chyba troszeczkę szybciej sprzedać te tocy, nawet dzisiaj jeszcze przed dziewiętnastą, ponieważ w paczkach będzie tych toców naprawdę, naprawdę mnóstwo. Przynajmniej tak było rok temu, jak sobie sprawdziłem, jaka drużyna wyszła podczas drużyny trzeciej FUTTIES, to tam tych toców było naprawdę mnóstwo i na przykład w paczkach osiemdziesiąt cztery razy dziesięć po pięć toców leciało, także jeżeli inwestowaliście w te tocy, to przemyślcie sprawę, może warto jednak dzisiaj je wieczorem, najpóźniej do, do dziewiętnastej sprzedać. Tak więc po tym przydługim wstępie zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. Zaczniemy od dwóch kart, które w-, zgodnie z przeciekami mają się pojawić w S B C i to będą naprawdę potężne karty. Pierwszą z nich to jest właśnie Mia Hamm, którą widzicie na obrazku. Oczywiście statystyki są przewidywane, tak więc ta karta na pewno będzie droga. Jeżeli wyjdzie w S B C, to jeżeli na E to trzeba było przepalić trzydzieści składów, to pewnie na Mię Hamm będzie wcale nie mniej niż trzydzieści, pewnie nawet troszeczkę więcej, bo ta karta jest po prostu przegięta. Dosyć sporo grałem jej wersją Toty i wiem, jaka jest dobra, no to ta wersja dziewięćdziesiąt osiem pewnie będzie jeszcze bardziej przegięta. Także szykujcie foderek, bo naprawdę będzie warto uzbierać troszeczkę więcej kart właśnie na tą kartę. No i kolejna karta w S B C, która ma się pojawić, to David Ginola, również jedna z najlepszych kart w grze. Po tym upgrade'zie no to będzie jednym z najlepszych, czy to skrzydłowych, czy to napastników, chociaż większość osób jednak preferuje grać nim na napadzie niż na skrzydle, ponieważ wiadomo, sylwetkę ma dosyć taką, dosyć dużą, momentami ciężko jest się nim obrócić, co niektórym, ale wiadomo, po to ma gwiazdki, po to ma słabszą nogę, żeby to troszeczkę nadrobić. Jeżeli używacie sztuczek typu e, przekładanka, no to ten David Ginola będzie po prostu nie do, nie do zatrzymania, także będzie na co trzy-, wytrzymać i wydawać foder, e, który mamy podczas FUTTIES praktycznie nieograniczony. No i David Ginola czy Mia Hamm no będą naprawdę świetne wybory, żeby te nasze karty wszystkie, e, poprzepalać. Przechodzimy teraz do kart, które normalnie mają się pojawić w paczkach. Pierwszą z nich to kolejna ikona, czyli Sała, e, która kiedyś była w S B C, chyba podczas Toty była, e, wydana i była naprawdę świetna. Także Sała, jeżeli potrzebujecie takiego pomocnika, który bardziej jest rozgrywającym, e, szybko się obraca, ma świetny dribbling, no to Sawa będzie, będzie świetna. Oczywiście najlepiej ją obudować jakimiś wyższymi zawodnikami w środku pola, żeby też łatwiej było przechwytywać piłki.
bo Sała będzie, no będzie mała po prostu, jest mała, niska, także z tym, przy, z tym przechwytywaniem piłek to może być troszeczkę problem, ale samo rozgrywanie, sam dribbling, strzelanie, tempo wystarczające, defensywa również jest wysoko, fizyczność też, no wszystko zresztą widać ponad dziewięćdziesiąt punktów na każdej statystyce. Nawet jej zwykła wersja bez żadnych upgrade'ów była na początku gry bardzo, bardzo dobra, miała dobre recenzje, także ta będzie również bardzo, bardzo dobra. Mohamed Salah, tutaj chyba nie trzeba nikomu go e, przedstawiać bliżej. Jestem ciekaw tylko, jakie dostanie gwiazdki, czy dostanie pięć na pięć, czy cały czas tą słabszą nogę będzie miał ocenioną na cztery, aczkolwiek wydaje mi się, że przy tym overallu, przy tych statystykach to też aż takiego wielkiego, e, wielkiej różnicy nie zrobi, tak? Czy będzie miał cztery czy pięć gwiazdek słabszej nogi, powinno wszystko i tak wpadać, e, ale pięć na pięć byłoby optymalne, myślę, już podczas FUTTIES, no w końcu chyba Salah się doczeka tych, tego upgrade'u, bo statystyki są nieziemskie, zazwyczaj przy tych kartach dziewięćdziesiąt osiem to praktycznie wszystko jest wymaksowane, tak więc tylko te gwiazdki mnie interesują. João Felix, kolejna karta, która również pewnie będzie nieziemska i świetna w grze. Prawdopodobnie będzie już tutaj zmieniony klub na Atletico Madryt, do którego wraca z wypożyczenia z Barcelony, tak więc João Felix na pewno będzie drogi, każda jego karta jest bardzo droga, no to jest po prostu świetna karta, dlatego ta cena tak wygląda, ale na pewno będzie ciężko go trafić również z tych paczek. Kolejna ikona, Carlos Alberto, oczywiście jakiś czas temu był w, w sezonie do odblokowania za ostatni poziom, teraz mamy go ponownie w paczkach. No jest to zawodnik, który może grać i równie dobrze na prawej obronie, na środku obrony, aczkolwiek z tym wzrostem myślę, że jednak warto jednak przemyśleć tą prawą obronę bardziej. E, wiadomo, tempo ma świetne, tak więc na środku obrony to też jest ważne, ale ten wzrost, wiadomo, może czasami robić różnicę przy walce w, o górne piłki, zwłaszcza, które, które teraz są praktycznie no, w mecie od jakiegoś czasu, tak więc tutaj Carlos Alberto miałby pewnie problemy, żeby wygrywać te główki, ale myślę, że na boku obrony będzie optymalny. Alex Morgan, kolejna zawodniczka z U S A, zaraz po Mii Hamm. Jeżeli ktoś chce mieć dwie napastniczki z U S A, no to tutaj będzie miał okazję, jeżeli oczywiście trafi panią Morgan. Na początku gry jej złota karta była również bardzo dobra, miała ten strzał finezyjny, który był przegięty na samym starcie gry. Ciekawy właśnie jestem, jakie playstyle dostanie, ale pewnie ten finezyjny strzał również będzie miała wśród tych innych trzech jeszcze dodatkowych playstyli z plusem. Naprawdę świetna karta, ale pewnie znowu ciężko będzie ją trafić, no i jeżeli będzie już na rynku, to również pewnie będzie dosyć droga. Kolejna karta to bohater, czyli Ludovic Giuly. Tutaj ta karta, no powiem wam szczerze, że zagrałem tylko kilka meczy jego wersją, chyba dziewięćdziesiąt czy dziewięćdziesiąt jeden to była wersja FUT Fantasy i był naprawdę dobry. Nie wiem, dlaczego tak rzadko jest używany w grze. Może akurat ta wersja to odmieni, bo tutaj pewnie będzie miał gwiazdki i statystyki również przegięte. To jest taka, taki odpowiednik Ribery'ego, chociaż wiadomo, moim zdaniem Ribery jednak troszeczkę, troszeczkę lepszy, ale Giuly na pewno, jeżeli się go trafi, a powinno być dosyć łatwo go trafić, bo nie ma takiego hype'u na niego, cena również nie powinna być jakaś wysoka, ale na pewno będzie można się nim pobawić na prawym skrzydełku. Ona Batlle, czyli zawodniczka z Barcelony, Tutaj oczywiście statystyki są przewidywane. Jeżeli nie boicie się grać kobietami na bokach obrony, co mi się zdarzało też ich używać, nawet tą wersją chyba T O T S grałem właśnie Oną Battle i również była bardzo fajna. Zresztą nawet Bompastor na lewej obronie również świetnie się spisuje i wiele osób sobie chwali właśnie kobiety na bokach obrony. Oczywiście nie wiadomo, jakie będzie miała playstyle, ale myślę, że przy tym overallu i przy tych statystykach to też sobie na tym boku obrony poradzi. No i tutaj mamy kolejną ikonę, która również na pewno sprawia, że nasi obrońcy będą drżeć już na sam widok tej karty. Jeżeli dostanie jeszcze walkę w powietrzu, jakieś, jakieś premie do, do, do mocnych główek czy coś w tym stylu, no to ten Drogba również będzie nie do zatrzymania, jeśli chodzi o walkę w powietrzu, aczkolwiek na ziemi również sobie radzi. Jest ciężki do przepchnięcia, naprawdę ciężko mu odebrać piłkę jakimkolwiek obrońcom, no chyba że Virgil van Dijk może miałby z nim równe szanse, ale Drogba jest naprawdę w tej edycji gry bardzo, bardzo dobrą kartą. Jestem ciekaw właśnie, czy dostanie pięć gwiazdek sztuczek, bo jeżeli będzie można im robić jeszcze elastiko, to naprawdę będzie przegięty. Kolejna karta to Barella, zawodnik z Interu Mediolan, no taki typowy, kompletny, bo środkowy pomocnik, taki typowy box to box, który i strzeli bramkę, i w defensywie również sobie świetnie radzi. Świetne tempo jak na pomocnika. W tej grze naprawdę świetnie sobie radzi ten Barella, także tutaj wersja Futties będzie na pewno równie dobra. Dennis Bergkamp to jedna z tych ikon, które również pewnie będą dosyć tanie. Jest już kilka wersji Bergkampa w, w tej grze, nawet na innych pozycjach, tak więc tutaj Bergkamp pewnie też szału nie zrobi, jeśli chodzi o, o grywalność, także, także tutaj raczej będzie to jedna z tych tańszych ikon. Jurgen Kohler, kolejny obrońca, kolejny bohater, którego również testowałem jego poprzednią wersję, tak więc był naprawdę dobry. Grałem w nim w różnych pucharach, bo tam akurat się kwalifikował idealnie i można było sobie troszeczkę pograć tą kartą, był naprawdę dobry. Także no dużo oczywiście, jeżeli chodzi o obrońców, zależy od playstyle, jeżeli walka w powietrzu będzie, plus jakieś playstyle właśnie do obrony, najlepiej jakby miał wszystkie, nawet jeżeli nie wszystkie będą z plusem, to będzie naprawdę dobrym obrońcą. Pewnie też nie będzie najdroższym obrońcą i kartą po prostu w tych paczkach z tego zestawu, ale na pewno będzie warty wypróbowania, jeżeli już go się trafi. No i tak prezentuje się właśnie cała drużynka. Oczywiście nie wiemy jeszcze, jakie karty będą wychodzić w ciągu tygodnia w S B C, to się dowiemy pewnie już w przeciekach jakoś na dniach, ale naprawdę ta drużynka wygląda bardzo solidnie, zwłaszcza te dwa S B C, które mają wyjść. Moim zdaniem to będzie, będzie naprawdę fajny kąsek. W końcu będzie szansa, żeby poprzepalać na coś dobrego te wszystkie karty, które nam zalega, zalegają w klubach, te wszystkie duplikaty, te wszystkie karty wysoko ocenione, żeby móc w końcu je wykorzystać. Także tutaj te dwa S B C, ja sam już zacieram ręce, bo też mam klub zapełniony po prostu, po, w szwach pękają drzwi i okna w moim klubie, od tych kart, także, także na pewno będę robił albo jedną, albo obydwie z tych S B C. No i też o dziewiętnastej zobaczymy, jakie karty wrócą do paczek z tych poprzednich promocji. Miejmy nadzieję, że to będą już te najnowsze promocje, jakie wychodziły ostatnio z tymi czteroma playstylami z plusem, ale tego dowiemy się dopiero o dziewiętnastej. Tak więc na dziś to tyle, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć.